Każdego dnia przewidziałam dla dzieciaczków inną aktywność, więc między innymi w poniedziałki mamy eko poniedziałek, gdzie wybieramy się do ogródka i poznajemy różne warzywa. We wtorki, słuchajcie, mamy bardzo ciekawy dzień, bo jest to sportowy dzień dla dzieci, więc będę wtedy prowadziła zajęcia jogi z takimi fajnymi kartami. Zobaczcie, bardzo kolorowe, bardzo ciekawe rysunki. Na każdej karcie jest ciekawa też sentencja, na przykład: wierzę, że podejmuję najlepsze decyzje. Oraz pozycja jogi. Więc dzieci wybierają sobie jedną kartę i jedna osoba przedstawia na macie do jogi daną pozycję i później wszyscy wspólnie wykonują tą pozycję. Więc dzieci bardzo to lubią. Są mega też zaciekawione w ogóle tymi obrazkami, bo zobaczcie, <laughs> bardzo przyjemne, co? Dzieci i dorośli zresztą też to uwielbiają, więc zapraszam Was serdecznie na te wspólne takie rozwojowe zajęcia. Poprzez ruch, wspólny ruch, będziemy się też fajnie bawić.